Drodzy Państwo, w tym roku mamy specjalnego gościa. Gościa, który jest olimpijczykiem, pięściarzem, człowieka, którego znacie, Orły Białe, Artur Bingo Binkowski, wielkie brawa!
Au! Au, orły! Au! Au! Witam wszystkich! Witam wszystkich, witam wszystkich. Posłuchajcie, żeby podsumować ten temat Ukraińców, ja widzę, co się dzieje w ojczyźnie, widzę, co się dzieje na świecie, widzę, co się dzieje przede wszystkim u mnie w Bielawie, w całej Polsce. Pamiętajmy jedno, bo my jesteśmy narodem uczciwym i sprawiedliwym. Zawsze byliśmy. Nie każdy Ukrainiec poszedł za Banderą, ale 99% z nich poszło. Tak? Prawda, prawda. Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, dorastając tam w dzikiej Ameryce zwanej Kanadą, z tęsknoty za ojczyzną zapisywałem sobie słowo tu, słowo tam. Później dnia jednego, kilkanaście lat temu złożyłem to w jedno i to brzmi następująco. Patrzy się w lustro, swoje odzwierciedlenie i pytasz się, zapytujesz się sam samego siebie, kto ja jestem? Orzeł biały! Jaki znak mój Polak? Człowiek czysty, człowiek chwały, dumny, szczery i wspaniały. A skąd ja jestem? Z mojej swojskiej, naszej polskiej, lechickiej, słowiańskiej ziemi. Ziemi naszej, ziemi naszej, orły. A powiedz, a czym ta ziemia? Krwią naszych babć i prababć, dziadziusiów naszych, krwią i blizną. Dlatego od zawsze, od samego, samego, samego początku była, jest i będzie naszym domem, naszym gniazdem, naszą ojczyzną, naszą ojczyzną, orły. Ole, a powiedz tu mi, kochasz ty ją? Proste. Tak, miłuję szczerze. To w kogo, Orle, w końcu wierzysz? W nas! W ojczyznę naszą! W Polskę naszą! W orłów naszych wierzę! Bóg, honor
I ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor!
I ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Brawo, brawo, brawo! Wrogom ojczyzny! Śmierć! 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 Wrogom ojczyzny!
A ja jeszcze was zapytam raz, bo na dworcu nie było was wiele. Czy wy chcecie, aby tu jakiś polityk przemawiał? Powiedzcie mi!
Nie!
Dziękuję.